Nie da się ukryć, że aktualne ceny gier potrafią zwalić z nóg. Wyciąganie z portfela trzystu czy czterystu złotych na triple A staje się normą, a nawet małe studia zaczynają wchodzić w te widełki cenowe.
Jeszcze jak?
No i co ciekawe, jakby mówimy tutaj o podstawowych wersjach gier. No bo poza tym oczywiście mamy jeszcze deluxy, exclusive deluxy, super extra deluxy, jakby brakuje jeszcze tylko deluxe na noc. No i w tym momencie może się okazać, że przedział cenowy między czterysta a dziewięćset złotych dla wydawców staje się czymś jakby niczym nadzwyczajnym. No i wydaje się, że za te dodatkowe pieniądze powinniśmy dostać jakieś fajne bonusy, coś ekstra, coś jakby powyżej tego standardu. Jednak w większości przypadków okazuje się, że zamiast fajnych bonusików dostajemy liścia w postaci jedno- lub dwudniowego wczesnego dostępu przedpremierowego. No i dopłacasz to osiemdziesiąt złotych, żeby pograć po prostu przed innymi dwa dni wcześniej. Bez żadnych dodatkowych treści, bez kubeczka, breloczka, kurwa długopisu nawet. Czasem może się trafić jakiś artbook albo soundtrack, no ale umówmy się, soundtrack jako dodatkowa treść średnio.
No tak średnio bym powiedział.
Kiedy w większości wypadków w dniu premiery możemy w internecie znaleźć już pełną listę utworów, czy artbook, który musimy sobie sami wydrukować, żeby móc postawić go na półce z tyłu. Niestety większość graczy w takim wypadku jest na nie. No i te dodatki są już w grze, także płacimy więcej za coś, co tak naprawdę już mamy i za chwilę będziemy mieli to na YouTubie. Graczom o podobnym zdaniu z moim jest zarzucane malkontentstwo i narzekanie. Jednak wydaje mi się, że powinniśmy się nad tym pochylić, choćby z tego względu, że wygląda na to, że twórcy robią nas na siano na darmowym kontencie.
Co?
No i dobra, w tych drogich pakietach często znajdziemy cyfrowe gadżety, kosmetykę dla postaci, dodatkowe bronie, mounty, skiny, okej. Tylko czy to faktycznie jest warte jakby dwukrotności ceny, którą płacimy za standard? Czy warto dokładać hajs za to, że zagramy dwa dni wcześniej przed kolegami, bo co lepsi będziemy? A do tego mamy jeszcze garść cyfrowych śmieci, które po prostu za jakiś czas będą bezwartościowe? Dla korporacji jako gracze jesteśmy żyłą złota. I jasne, znajdzie się wielu takich, którzy wydają fortunę na edycje ekskluzywne, deluksy, super premiumy i jeszcze inne rzeczy. No i poniekąd to oni dają przyzwolenie korporacjom na traktowanie nas w taki sposób, co później tłumaczone jest na przykład inflacją. A jeżeli ktoś myśli, że to tylko inflacja wpływa na ceny gier, to niech się lepiej w głowę podrapie i zastanowi dwa razy. No i tak idąc dalej, na przykład zestawiając ze sobą Baldur's Gate'a trójkę i nowe Call of Duty. Baldur's Gate dwieście czterdzieści dziewięć złotych, Call of Duty trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Baldur's Gate ogromna zawartość i godziny zabawy, Call of Duty sześć siedem godzin kampanii i średni multiplayer. Plus parę dodatków do multi, no jakby warte swojej ceny. No i tak Baldur's Gate pokazuje, że można stworzyć coś wartościowego za rozsądną cenę, a Call of Duty po raz kolejny wciska graczom do gardła to samo, no może z delikutaśnymi zmianami, za wyjebaną w kosmos jak Gagarin cenę. A mikrotransakcje? Okej, kupując skina za powiedzmy pięć dolarów, wspierasz twórców, kumam, ale ciągłe wyłażenie z lodówki tych twórców, pokazywanie ej, masz tu zapłać, jest mikro, fajne, zapłać. Momentami podczas grania masz wrażenie, Jakbyś oglądał Polsat. Oglądasz sobie spokojnie reklamę, a tu nagle jeb gra. Zaskoczony. Wspominając tutaj stare, ale jakże prawdziwe porzekadło, jest popyt, jest podaż, a dotyka to szczególnie tych najmłodszych graczy, którzy bezmyślnie wydają pieniądze na cyfrowe dodatki. I widać to choćby w takich grach jak Fortnite, gdzie wydaje się fortunę na nowe skiny czy kosmetyczne dodatki. A te pieniądze często nawet nie idą na rozwój gry, tylko poprawę wizerunku firmy i marketing. I zaczynamy wchodzić w etap, w którym można pomyśleć, że wydawcy zaczynają traktować tworzenie gier jako dodatek, jako temat poboczny, stawiając na parcie finansowe. Jasne, wiadomo, każdy chce zarabiać, ale moim zdaniem zbliżamy się do cienkiej czerwonej linii, za którą może wydarzyć się jakaś rewolucja. No i na koniec dorzućmy jeszcze taką perełkę w postaci Gothica Remake i edycji kolekcjonerskiej, która totalnie, absolutnie zbiła z nóg wielu graczy. Gothic Remake i edycja kolekcjonerska za dziewięćset złotych. Brzmi petarda, co?
Co to się stanęło?
Maska śniącego, opaska na rękę i notatnik. dziewięćset złotych. Przecież prawdopodobnie produkcja tych gadżetów w Chinach kosztuje jakieś dwadzieścia złotych. Plus sama gra to jest jakieś kolejne dwieście pięćdziesiąt, więc możemy sobie policzyć, ile czystego zysku ma firma, która wydaje produkt. Nie wiem jak wam, ale mi chyba ktoś napluł w twarz. No bo fanbase Gothica w Polsce jest naprawdę bardzo duży i ta cena... Dobra, zostawmy cenę. Wartość dodana do ceny to jest absolutny liść. Jeszcze bez polskiego dubbingu. dziewięćset złotych. Ja bardzo mocno trzymam kciuki za to, żeby wydawcy dostarczali nam coraz lepsze produkty, jednocześnie nie patrząc tylko i wyłącznie przez pryzmat pieniędzy, które wpadają im do kieszeni. Wydajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym temacie i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco. Cześć!